Ja tutaj Olga, witam was dzisiaj w nowym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, to jest taki dziwny odcinek, bo to nie jest ani seria, ani odcinek, bo to od was zależy, czy właśnie zrobię z tego serię, czy to będzie tylko taki, taki pojedynczy odcinek, ponieważ odkryłam piękny, ale to piękny, to jest zresztą widzicie wszędzie, e, tekstur pack do Minecrafta, gdzie wszystko jest urocze, słodziutkie i w ogóle zobaczcie, tamta owca w ogóle ma, ma twarz taką, taką piękną. I w sumie jak wam się to podoba, mogę zrobić z tego serię, ale nie wiem w sumie jakby się nazywała. Super cukierkowy Minecraft, super słodki Minecraft. Możecie też napisać w komentarzach, jakby się nazywała. I możecie też zostawić łapkę w górę, możecie też dołączyć do gangu szarego dzwoneczku przycisku. A my tutaj mamy naszą początkową skrzynię, w której mamy surowego łososia, który wygląda jak sushi. E, bardzo dobrze, mamy jabłuszka, mamy chleb, wspaniale, mamy grzybki. Kaktus nam się na razie nie przyda. Kłoda czarnego dębu, ok, deski dębowe, drewniana siekiera, wspaniale patyk, e, kilof, mamy sadzonka, patyki, kłody, nasiona buraka, chleb, ziemniak, ok. Czyli co nam się na początku przyda? Na początku nam się przyda kilof i przyda nam się siekiera, to będzie naj, najpotrzebniejsze. Możemy również zrobić, poczekajcie, na, y, tutaj widzę owieczkę, która jest przeurocza, ale niestety będzie nam potrzebna y, na... A co to jest? A, a kim pan, przepraszam, jest? Zobaczcie, to jest... O, to jest ten topielec! Ale troszeczkę mu mózgu wystaje i w ogóle jest... A to jest rybka. Wiecie, yy, mam troszeczkę problem w ogóle z ogarnięciem, jakie to są moby, bo wszystko jest takie piękne i urocze, ale to jest też w sumie inne od nowego, znaczy od zwykłego Minecrafta. Um, dzień dobry, pani owco. Jest pani bardzo urocza, ale potrzebna mi jest wełna na, yy, na ten, na... Yy, no właśnie na łóżko, gdyby się zrobiło ciemno. Yy, I powinniśmy, o tu jest kolejna owieczka, powinniśmy poszukać jakiejś dziury, prawda? Aby wykopać rzeczy. I też powinniśmy zwiedzić, bo wy w sumie nie wiecie, jak wygląda ten świat. Ja też w sumie nie wiem. To jest świnka. Dzień dobry, świnko, jak pani wygląda? <gasps> Jest piękna i w ogóle chyba ma jakąś tą, jakąś taką ubranko ma, a tu jest pan Kurczak. Panie Kurczaku? Pan Kurczak też jest uroczy. Dobra, spróbujmy znaleźć jeszcze jedną owcę, jeżeli nam się uda. To jest świnka. Tutaj jest dziura, ale tylko zalana wodą. O, czy ja znalazłam wioskę na pierwszym odcinku? What? Ale super, a tutaj widzę krówki. Dobra, zobaczmy, jak krówki wyglądają. Piękne są. Tak w ogóle, zobaczcie, mam nowego skina, którego Czoklet zrobił. W sumie nie do tej serii. Gdyby miał być zrobić do tej serii, to możecie mu napisać w komentarzach, żeby zrobił tylko do tej serii jakiś taki uroczy, na przykład, żeby miała cukierek na głowie. Ale to jest taki skin, który właśnie jest do Minecrafta Bedrock, i ale słuchajcie, ja tam strasznie smutno wyglądam, tak trochę o tako. Bo nie mam, nie, nie mam buzi, dobra. Ale mamy też kolejną owcę. Haza! Haza! Przepraszam, owieczko! Niestety. O, mamy, mamy w takim razie Gdzie jest ta wełna, która powinna z niej wypaść? Czy ona nie wypadła? Chyba nie wypadła, zobaczcie, bo ja jej nigdzie nie widzę. Ale pójdźmy szybciutko do, e, do chatki, do wioski, co tam się znajduje. W ogóle w sumie dynie nam się przydadzą, lepiej weźmy te dynie. I pierwszy, naszy, pierwszy nasz dom moglibyśmy rzeczywiście e, przy wiosce zrobić, aby było dosyć bezpiecznie. Urocze. Dobra. E, pani owieczko, ja... Jest taki problem, że tam z tamtej owieczki mi nie... No nie wypadło mi wełna, no. No pro... Nie no, proszę na mnie popatrzeć. Ale ja naprawdę przepraszam. No po prostu nie wypadła mi wełna, a ja potrzebuję domu. Pro... Niech pani się odwróci, ja się też odwrócę. Mamy już trzy wełny, możemy zrobić w takim razie e, łóżko, także super. A tu mamy dziurkę? Zobaczcie, jaki to jest blok. Okej, ten Minecraft jest uroczy, ale dobra, to jest chyba cobblestone? Ale ja też nie poznaję tekstur bloków takich normalnych. O, ale jak wyglądają wieśniaki! O mój Boże, muszę zobaczyć, jak wyglądają wieśniaki. Czy oni też mają takie urocze minki? Halo, wieśniak? Halo? Tutaj może w domku jest? O, dobra, nie, to nie jest jeszcze wieśniak. Jak wygląda... To są małe niedźwiedzie! O Boże, jakie fajne! O, czekajcie, możemy z nim też... E... Dobra, to jest szmaragd. E, I możemy co? Możemy wziąć chleb i on będzie chciał pszenicę i będzie miał za to szmaragdy. E, czy, przepraszam, panie niedźwiedziu, pan się nie wkurzy, jeżeli e, rozwalę panu trochę, bo tutaj a w sumie ziemniaczki też by mi się przydały. E, trzeba ob... Zobaczcie, te ziemniaczki nawet się cieszą, że je, że wyskakują z ziemi. Patrzcie na ich, na ich minki, takie jej! Proszę na mnie nie patrzeć. <gasps> Kotek! O, przepraszam. Kocie, zdobędę cię, tylko muszę ogarnąć... E... Czekajcie, to jest... Coż to jest? Cóż to jest? E... Czekajcie, ziemniak, burak? Czy to jest pszenica? A nie, o do, bo dobra, rozwalam i to nie jeszcze zrobione. Sorry! Sorry, małe niedźwiedzie. A ty jesteś... Ta, dobra, ty zgniłe mięso będziesz chciał na emeralda. Wspaniale, dobra. Więc załóżmy sobie... To jest różowy kot. A przepraszam, panie różowy kocie. Nie chce ze mną gadać, dobra. Spróbujmy... Słyszę kostki, ale... Jezu, jak tu jest pięknie! O to... Czy, czekajcie, czy to jest iro, ironowy golem? Ja... O, można jechać na jednorożcu! O mój Boże! Dobra, słuchajcie, dobra, mam, będziemy... Stop, będziemy mieli jednorożca, a to jest ironowy golem. E, golemie, sorry, pokażesz się do, do kamery. Aha, ty jesteś wielkim telewizorem, dobra.
E, nie przedłużając, bo tu jest za dużo moich ochów i achów, e, znaleźliśmy cel, e, może nie na odcinek, ale na pewno na dalszą serię, jeżeli będziecie chcieli. Mieć oczywiście jednorożca. Dobra, a tutaj patrzymy, tu była gdzieś dziurka, zobaczyłam. Tutaj jest węgiel, dobra, węgiel nam się przyda. Mamy kilof, prawda? Kilof nam wypadł. Ten kilof już tak... Boże, myślałam, że on już jest prawie skończony. E, musimy wykopać... W sumie nie tylko węgiel, ale wykupmy, y, wykupmy, no wykupmy z tej kopalni troszeczkę jeszcze cobblestone'a, aby zrobić y, zwykły kilof, y, wiecie, taki, no, kamienny. Tutaj weźmy troszeczkę, troszeczkę jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Będzie nam potrzebne jakiekolwiek surowce, które mamy, bo wiecie, jesteśmy na początku i nie mamy w sumie nic oprócz wspaniałych niedźwiedzi, które są villagerami. Z jednej strony bardzo mi się podoba to, co się tutaj dzieje, ale z drugiej zdaję sobie sprawę, że jest troszeczkę taki przecukierkowany i nie wiem, jeżeli jesteś chłopakiem i to oglądasz, to pozdrawiam cię serdecznie. Dostajesz y, pozdrowienia direct, y, tak wiecie, od razu od Gaenali. Dobra, tutaj ten, tak nie wejdę. Weźmy to, rozwalmy. I tutaj zostało jeszcze troszeczkę węgla, także weźmy, bo na pewno się przyda. Czy mamy trzy... A, to była jasno-szara wełna, dlatego ona nam nie wypadła, dlatego myślałam, że ona nie wypadła. Bo zobaczcie, biała wełna jest w różowe gwiazdeczki, a ta jest w żółte. Dobra, mamy bruk, mamy pięć bruku, uda nam się z tego zrobić i miecz, i kilof. E, także okej, dobra. Ale w sumie powinniśmy wziąć więcej bruku na te, e, na piecyk, także wykopmy jeszcze jak tutaj jesteśmy. Wiem, wiem, już mieliśmy wychodzić z kopalni, ale jeszcze dosłownie pół minuty musicie przeczekać. Także, nie wiem, e, możecie zamknąć oczy i pomyśleć o czymś miłym, a ja tutaj będę kopać, wiecie, pracować za was wszystkich, którzy teraz oglądają. Ile mamy? siedemnaście. Czy wystarczy? Powinno. Weźmy jeszcze tutaj te dwa klocki i już, słuchajcie, możemy otworzyć oczy. Już wychodzimy z tej okropnej kopalni, choć uroczej. Dobra, tu mamy dalej, e, dalej pana misia. Czy możemy coś z nich... Czy tak wyglądają łóżka, że one mają takie te, takie kołdry? Dobra. Musimy w takim razie zrobić jakiś taki domek obok nich. O, to jest dziurka. Tu jest dziurka, czy ona jest daleko? Nie, to jest taka... A może jednak? O, tu jest iron chyba. Czy damy radę go wykopać diamentowym kilofem? Chyba nie. Boże, diamentowym. Tak, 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 Gaenali. Masz od razu diamentowy kilof, jak tylko weszłaś do gry. A tutaj jest konik, który jest w chmurki i też jest jednorożcem. Dobra, tutaj zobaczcie, ym, słońce już troszeczkę zachodzi. Musimy szybko wybudować y, crafting. E, Boże, to ziemia. Myślałam, że to jest teksturka tego, desek. Mamy crafting, który wygląda... Który wygląda jak e, taka... Dobra, nie, może nie gadam. Potrzebujemy jeszcze więcej desek. Szybko, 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 bo zaraz nas wszystko zaatakuje i w ogóle to jestem głodna. Dobra, mamy to. Weźmy to, zjedzmy troszeczkę chlebka.
Nom, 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 nom. Wspaniale. Eee, weźmy, zróbmy kłodę. Zróbmy kłodę, pach. I gdzie jest nasza wełna? Dobra, mamy łóżko. I prześpimy tę noc, aby nas nic nie zaatakowało. Zobaczcie, każde łóżko ma takie, to jest takie... Um, na zdrowie, czoklet?
Dziękuję.
E, proszę bardzo. E, dobra, zabierzmy lepiej to łóżko razem z nami i zabierzmy nasz crafting razem z nami. Nie, nie, jeszcze nie zabierzmy naszego craftingu, ponieważ musimy jeszcze zrobić piecyk. A piecyk to wygląda wszystko jak e, z tego, z pokoju takiej małej dziewczynki. Dobra, e, weźmy tutaj, postawmy piecyk. Zróbmy sobie... Czy mamy patyki? Mamy patyki. Zróbmy sobie kilof. Hop, proszę bardzo, kamienny kilof. Zróbmy sobie jeszcze... E, oj, nie tak. Zróbmy sobie jeszcze... To jest miecz, to wygląda jak jakaś taka magiczna różdżka, zobaczcie. E, I co nam jeszcze jest potrzebne? Może siekierę zróbmy od razu, jak to jeszcze jesteśmy. Hops, oj, nie tak, nie tak, nie tak. Tak, dobra. I mamy teraz wszystko kamienne, wspaniale. Przełóżmy to tutaj. Tutaj, tutaj, to połóżmy tutaj, tutaj. Dobra, i teraz się tego gaenali szybko musi nauczyć, co jest czym, ponieważ nie ogarnia tekstur. Dobra, weźmy ten kilof. I co, no możemy też, możemy zrobić domek, albo możemy obrabować wieśniaków. To w sumie zależy... O, to jest jakaś dziura. Może spotkamy jakieś inne moby. Chciałabym bardzo zobaczyć, w jaki sposób inne mody wyglądają. Mody? Moby. Dobra. Ale też nie mamy... Dobra, mam... Do, mam. Dobra, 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 dobra. Mamy pochodnie, mamy pochodnie. Rozwalmy... Nie tym. Rozwalmy drzewo, żeby mieć więcej pochodni. I wykopmy troszeczkę irona, żeby... Czekajcie, kłoda. Okej. Zróbmy patyki. Zróbmy trochę więcej patyków. Oraz zróbmy troszeczkę pochodni, które mają e, wesołą minkę. Także też, też się bardzo cieszę, że was zrobiłam. A tutaj jest jakaś dziurka, dobra. Ciekawa jestem, czy pod koniec odcinka nie będą mi piec oczy, ponieważ to jest takie, wiecie... O! Mm, <laughs> Gdzie jesteś? Nie zauważyłam cię. Dobra, tu jesteś. Zobaczcie, on wygląda... On jest małpą! Enderman, dlaczego ty jesteś małpą? Dobra, Cripson. Cripson! A! Gdzie ja to wywaliłam? Dobra, wywaliłam to przez kół, dobra. Nieważne. No idź już! Już zgiń, stary, uroczy creeperze. Zgiń już, dziękuję bardzo. A my musimy wziąć nasz mieczyk. Dobra, mamy nasz mieczyk. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, wielka małpo? Chcesz poznać, chcesz poznać ostrze mojego miecza? Tu jesteś, wziąłeś blok dirta, tak? Ale słuchajcie, to myślałam, że to jest ta. Ta. Nie graj ze mną! Nie graj ze mną! Gdzie jesteś? Tu jesteś.
Tu jesteś. Nie dotykaj mnie. O, mam tylko dwa serduszka. Um, moje wszystkie rzeczy. Gdzie była ta wioska? Moje wszystkie rzeczy! Gdzie jest ta wioska? Ja nie wiem teraz, którą... Dobra, w tą stronę szłam. Jezu, żeby tylko moje rzeczy były cały czas w jednym tym, bo byłoby strasznie słabo, gdyby nie były. Boże! Jak ja nie mogłam zauważyć tego, że mam dwa serduszka. Nieważne, w takim razie musimy jako zemsta zabić tego Endusia i, i żeby pożałował w ogóle tego, że mnie kiedykolwiek dotknął. Dzień dobry, pani owco. Um, niech pani idzie sama, pójdziemy tam razem. Nie może pani iść tam sama. Zobaczcie na niego. Czai się w ciemnościach, jako wielka małpa, którą jest. Plan jest taki. Bierzemy wszystkie moje rzeczy i uciekamy. Dobra, to jest ten moment, to jest nasz moment. Bierzemy nasz, nasze rzeczy. Szybko, wszystkie. Dobra. Układamy ekwipunek, tu jest, tu jest też coś. Nie, nie patrz mu się w oczy, nie patrz mu się w oczy. Pani owieczko, proszę uciekać. To nie jest misja dla pani. Dobra. Bierze, bierzemy teraz ekwipunek. Gdzie mamy co? Gdzie jest? Dobra, tu jest nasza ta. Yy, to jest nam niepotrzebne. Myślicie, ile mu... Ile mu życia brakuje do zagłady? Wydaje mi się, że mało, bo... Chodź tu. O! Gdzie? Z której strony? Z której strony? Dobra, zjadam surowego łososia. W sumie mogłam go... To ty tam jesteś! Wolę sobie trochę życia ogarnąć. Mamy ziemnioczki. Dobra, nie będziemy zjadać ziemnioczków, bo to tak trochę, wiecie, no słabo. Przyjdę po ciebie. I w ogóle nie jesteś ładnym mobem, jesteś brzydkim mobem. Chyba najbrzydszy mob, którego widziałam, słyszysz? Mendo przybrzydła. Próbuje mnie dotknąć w miejscach, gdzie ja nie chcę być dotykana. Dobra, musimy wziąć w takim razie troszeczkę jeszcze... Um, no, pójdziemy na gościnność, słuchajcie, wieśniaków yy, i weźmiemy jeszcze troszeczkę chlebka. Pewnie zastanawiacie się, Gaenali, czemu w sumie nie robisz domku? Bo nie wiem, czy tak naprawdę, wiecie, ta seria y, będzie kontynuowana, prawda? Bo nie wiem, czy będzie wam się podobać, czy będziecie chcieli. W sumie to troszeczkę wygląda jak Elficka Dolina, ale z drugiej strony to w sumie nie jest Elficka Dolina, bo nie ma mo- modów. E, czy możemy tutaj znaleźć... E, zdałam sobie sprawę z jednego problemu. Ja w sumie nie wiem, jak wygląda tekstura um, zboża. Mamy, mamy problem, okej, okej, elfy, mamy problem. Czy ten kot ma... Czy ten kot ma rumieńce? Musimy chyba zrobić to, co niestety musimy zrobić.
Musimy zebrać troszeczkę mięska. Wiecie, ja nie mówię, kiedy zabijam zwierzęta, bo, e, bo nie chcę, bo to jest też traumatyczne przeżycie dla mnie. Tu jest tu, dobra, tu jest piec. Proszę bardzo, piec, hops. E, skóra nam jest potrzebna, węgiel i gdzie jest nasze mięsko? Surowa wołowina. Dobra, i kto się... Wiecie co? Nie za bardzo podoba mi się, że... Bo one nie mają zmienionego tego, nie mają zmienionego głosu, tylko mają zmienioną teksturkę, więc to takie dwa wielkie, ma- małe misie, które mówią ho. A tutaj w ogóle jest... Jest ten, jest e, dzban, Boże, dzbanek, jest e, dzwonek, który ma buzię. Dzień dobry, panie kocie. Będziesz mój. A, nie uciekaj! Nie, nie byłam niemiła. Dobra, mamy troszeczkę mięska. Piękne mięsko. I teraz możemy jeszcze baraninę tam włożyć. Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Wspaniale. Eee, I surową baraninę. Dobra. Kiedy to się e, piecze, to ja pamiętajcie, co mam dla was w komentarzach. Po pierwsze, musicie mi napisać, czy w ogóle chcecie tą serię. I po drugie, jeżeli chcecie, żeby była ta seria, to to jest taka seria pomiędzy mną a wami, że wy będziecie pisać, co chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku. Na przykład Gaenali, zrób domek, Gaenali, pójdź do jaskini. I wtedy będziemy się dopiero umawiać, co będziemy robić na odcinku. Ale mam nadzieję, że wam się podobało, że strzeliliście łapkę w górę i do kolejnego, do zobaczenia. Cześć!